Nie interesuje Cię polityka, nie interesuje Cię sprawa niezależności sądów i trybunałów. Uważasz, że politycznie sterowanie sądami i nominowanie sędziów nie ma żadnego wpływu na Twoje życie. Ja działam w organizacji praw człowieka, organizacji, która jest niezależna od jakichkolwiek wpływów politycznych i finansowych. Działam i na co dzień spotykam się ze sytuacjami, kiedy widać w różnych krajach, że prawo do niezależnego, bezstronnego sądu jest podstawowym prawem człowieka. Żaden obszar naszego życia nie może być chroniony odpowiednio, jeżeli nie mamy niezależnych sądów, niezawisłych sędziów, którzy mogą wolnie od jakichkolwiek nacisków decydować o naszej sprawie. To, w jaki sposób działają sędziowie, w jaki sposób działają sądy, to wszystko określa nie tylko nasze życie tu i teraz, ale również to, w jaki sposób wygląda całkowite funkcjonowanie kraju. Sąd Najwyższy tak naprawdę nie tylko, że proponuje, orzeka o interpretacjach konkretnych przepisów, ale również jest tą instancją, która decyduje o ważności wyborów. Sądy powszechne decydują o bardzo konkretnych rzeczach. Wyobraź sobie, w jaki sposób będziesz się bronił przed nadużyciami władzy, jeżeli nie ma niezależnych sądów, jeżeli nie ma niezawisłego sędzi, który będzie orzekał w twojej sprawie. Po to są właśnie niezależni od władzy sądy i niezawiśli sędziowie. Mają chronić nas, zwykłych obywateli, pod presją ze strony władzy.